Słuchaj, Alicja zmieniła dom, teraz jest zasilana ze złącza kablowego, ale nauczona doświadczeniem z poprzednich problemów poprosiła nas, żebyśmy sprawdzili, czy to nowe zasilanie jest w porządku, czy nie jest pozbawione jakichś wad. Dlatego też zajrzymy, co się dzieje. Dostaniemy się do złącza kablowego. A tutaj rękawice elektroizolacyjne już na samym początku, bo zobacz, że bardzo szybko może dojść do porażenia tylko i wyłącznie otwierając złącze kablowe. Generalnie złącze kablowe to jest bardzo niebezpieczne miejsce do każdej pracy i pod napięciem, i bez napięcia. No i tak, na pierwszy rzut oka oczywiście wszystko w porządku. Stosuję osłonę twarzy, bo tutaj może się coś nieprzyjemnego wydarzyć. I sprawdzając temperaturę, bo to dosyć ważna i szybka diagnostyka, znalazłem punkt, który jest ciepły punkt, to jest około 20 stopni więcej w tym miejscu niż w innych miejscach. Przyczyna bardzo prosta, zobacz, rozkręcone tutaj połączenie. Oczywiście przewodzi to połączenie, jest wszystko w porządku, ale wraz ze wzrostem tego prądu i czasu, szczególnie długotrwałe obciążenia gdzieś tam wieczorem, tu się będzie tylko pogarszał ten stan, aż w końcu dojdzie do wypalenia i awarii.